Cześć, tu Paweł Kicman, a wysłuchacie Od Początku podcastu o tym, jak zacząć nowe hobby. W dzisiejszym odcinku poszukamy odpowiedzi na pytanie, jak zacząć czytać komiksy i skupimy się na wszystkim poza superbohaterami. O mandze i o komiksach dla dzieci też będą osobne odcinki, ale o nich napomknę. Zdaję sobie sprawę, że ten temat może brzmieć niezwykle głupio, no bo czy ktoś z was spytałby, jak zacząć czytać książki albo jak zacząć oglądać filmy? Te pytania są zbyt ogólne, bo przecież mamy tak wiele tytułów, gatunków, że bez doprecyzowania nie dałoby się sensownie odpowiedzieć. Z komiksami jest dokładnie tak samo. Mamy obecnie w Polsce boom na tę formę sztuki i kolejne tomy niemal wysypują się z magazynów. Cóż, nie zmienia to faktu, że czytanie komiksów to wciąż hobby stosunkowo niszowe. Ale właśnie to daje mi swobodę zaczęcia od ogólnego, jak zacząć czytać komiksy i ewentualnego drążenia dalej. No dobrze, usprawiedliwienie mam za sobą, więc zaczynajmy. No dobrze, obiecałem, że nie będziemy tutaj mówić o superbohaterach, co nieco ułatwia mi zadanie, ale nie na tyle, na ile moglibyście się spodziewać, bo wciąż zostają nam tysiące tytułów, od których moglibyśmy rozpocząć swoją przygodę z komiksowym medium. Można śmiało powiedzieć, że obecnie mamy klęskę urodzaju. Wydaje się nad Wisłą tysiące tytułów rocznie, więc nie ma szans, żeby jedna osoba przeczytała choćby połowę z tego. Dlatego pierwszy krok to określenie swoich zainteresowań, nawet tak ogólnie. I wiecie, nawet nie mówię tutaj o określaniu konkretnego gatunku, chociaż to może sporo ułatwić, ale o przemyślenie, na jaki klimat mamy ochotę, tak? Czy to ma być prosta lektura do poduchy z dużą dozą akcji, może coś stymulującego intelektualnie, może coś pomiędzy. I takie dookreślenie pozwoli nam zacząć przeglądać oferty wydawnictw, z których część stara się specjalizować w pewnym segmencie rynku. No i na tej zasadzie nieco bardziej ambitne, mądre komiksy znajdziemy choćby w portfolio Kultury Gniewu, Timofa, Marginesów czy Centrali. Po pełne akcji, ale też niegłupie komiksy środka warto udać się do Nonstop Comics, Kaboom czy spojrzeć na wybraną ofertę wydawnictwa Egmont. Wyjątkowe doznania estetyczne zapewnią za to skoncentrowanie na dopieszczonych komiksach europejskich Scream Comics, Kurz czy wydawnictwo Taurus. To oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej, no mamy też specjalistów od pulpy i od porno, czyli Planetę Komiksów. Mamy mnóstwo wydawnictw mangowych.
Czy mamy też innych mniejszych wydawców skupiających się na ciekawych niszach. Tak naprawdę możecie teraz zacząć googlować ofertę tych innych wydawców, a na bank wpadnie wam w oko parę tytułów. No i doskonale, to jest świetny początek. Jednak parę tytułów tu, parę tam, no i nagle zrobi się koszyk na kilka tysięcy złotych. I zanim przejdę dalej do kwestii tego, jak wybrać najlepszy z najlepszych, zostanę chwilę w świecie słodkich pieniążków, bo jeśli nigdy nie kupowaliście komiksów, to możliwe, że patrząc na ceny będziecie zdecydowani, że to jednak nie jest hobby dla was. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. O tym, jak czytać tanio albo nawet za darmo, powiem później, obiecuję. No dobrze, wracając. Macie już coś na oku, ale nie wiecie, co jest dobre. Kilkaset komiksów w ofertach wydawnictw wciąż nie ułatwia sprawy. Wiadomo, po okładce czy po opisie możecie zawędrować dalej w poszukiwaniu ocen na portalach typu Lubimy Czytać, czy Goodreads, albo szukać recenzji. To żmudna praca, na którą pewnie nie macie ochoty, a dla leniuszków albo osób, które mają mało czasu, istnieje jednak bardzo proste rozwiązanie. Po prostu spytać wydawcę. Serio. Zaczepcie ich na fejsie, na konwencie, czy mailowo i wiecie co? Większość z nich chętnie wam coś poleci, o ile nie będziecie ich nękać 30 mailami. Oni znają swoją ofertę na wylot i z łatwością dopasują coś do waszych potrzeb i gustów. Ale z drugiej strony, słuchając tego podcastu, pewnie część z was chciałaby usłyszeć jakieś konkrety. No dobrze, to bam. Pierwszy tytuł dla wielbicieli kryminałów. Czarne nenufary od wydawnictwa Marginesy. Jeśli zakończenie tego komiksu was nie zaskoczy, to napiszcie mi o tym, a prześlę wam wyraz uznania w formie gifa albo podam wam dłoń na konwencie, bo nawet dla mnie, okropnego malkontenta, który jest wiecznie rozczarowany przewidywalnymi zwrotami akcji, Czarne nenufary były powiewem świeżości. I to też jeden z przykładów na adaptację niemalże idealną, bo komiks bazuje na książce. I moim zdaniem dodanie narracji graficznej do tej opowieści to był strzał w dziesiątkę i wiecie co, nie wyobrażam sobie, że w jakimkolwiek innym medium ta historia mogłaby zadziałać tak doskonale. Mamy tutaj morderstwo, mamy trzy kobiety w różny sposób związane z tą intrygą, a to wszystko w pięknym Giverny w tle, miasteczkiem, gdzie Monet tworzył część ze swoich legendarnych obrazów. Dla osób preferujących może bardziej amerykański kryminał noir polecam nie tyle komiks, co duet Ed Brubaker i Sean Phillips. Ci panowie od lat dostarczają rewelacyjne tytuły i właściwie niemal każdy komiks od nich to jest sztos. Ja głównie polecam Zabij albo zgiń. Tam główny bohater musi zabić jedną osobę miesięcznie, żeby demon nie odebrał mu życia. Brzmi dziwnie, ale też ciekawie. Ten gęsty klimat, moralne rozterki i bardzo nieoczywiste spojrzenie na, no właśnie nie do końca wiadomo na co, na opętanie? Na chorobę psychiczną?
To jest kwestia sporna i myślę, że dla czytelników do samodzielnego odkrycia. Natomiast świetne od tego duetu jest też zaciemnienie, ale powiem wam, że nie da się źle trafić z tą dwójką. Właściwie po cokolwiek sięgniecie z nazwiskami Brubaker i Phillips na okładce, powinniście być zadowoleni. No dobrze, wracając na chwilę do kwestii wydawnictw. Tych w Polsce jest mnóstwo, a wymieniając wcześniej wybrane, celowo pominąłem dwie kategorie. Wydawnictwa mangowe oraz wydawnictwa wydające jedynie albo głównie polskich twórców. Mandze będzie poświęcony osobny epizod, głównie dlatego, że nie czuję się na siłach podejmować tego tematu sam. Ale do tego jeszcze przejdę. Natomiast do komiksów polskich przejdę teraz, ale nie jest wykluczone, że i one nie doczekają się dodatkowego odcinka albo chociaż jakiegoś suplementu. No i w ramach przypomnienia nie mówię dzisiaj o komiksach superbohaterskich, bo o nich będzie też oddzielny odcinek. Dobrze. Komiks polski. Wielu może kojarzyć się z nostalgią z czasów PRL-u. Wiecie, Kajko i Kokosz, Tytus, Romek i Atomek, Kapitan Żbik. To wszystko to są kultowe tytuły, ale o nich mówić nie chcę. Dlaczego? No bo to są już ograne tematy i jakkolwiek kultowe by nie były, uważam, że zdecydowanie więcej miejsca powinno się poświęcić współczesnemu komiksowi polskiemu. Bo przez ostatnie, nie wiem, 20-30 lat polscy twórcy starali się zerwać z tradycjami przodków i pokazać, że mają swój własny, unikalny głos. No i coraz częściej to się udaje. Polskie komiksy może nie są towarem eksportowym, ale uwierzcie mi, człowiekowi, który przeczytał tysiące pozycji, że jest to ogromna strata dla zagranicznych odbiorców. Bo takie choćby Będziesz się smażyć w piekle Krzycha Owedyka. To jest absolutnie genialna w swej prostocie obyczajówka o gościu, który nagle dostaje się do popularnej kapeli metalowej. I autor miesza tutaj dramat z humorem, sceny z życia młodego małżeństwa z kulisami show biznesu i wow, to wychodzi tak naturalnie, że komiks czyta się niemal sam. I nagroda dla najlepszego polskiego komiksu roku 2016 na festiwalu w Łodzi to tylko wisienka na torcie, bo ten tytuł cieszy się do dziś wielkim uznaniem czytelników i krytyków. Można też wspomnieć o tym, że zajął drugie miejsce w plebiscycie na najlepszy komiks wydawnictwa Kultura Gniewu i został wybrany z setek pozycji, więc zaszczytne drugie miejsce. Natomiast w 2019 roku, też na festiwalu w Łodzi, Festiwalu Komiksu i Gier, nagrodę za najlepszy komiks zdobył Brom, autorstwa Unki Odi.
I to jest kolejny tytuł, który mogę polecić na początek swojej przygody z komiksami, bo nadaje się do tego idealnie. Świetnie wyważony, z doskonałym tempem, trafiając w różne gusta. Przeznaczony niby dla młodzieży, ale i dorośli świetnie się przy nim bawią. To historia tytułowego Broma, jego matki wiedźmy i kuzynki Marysi, która interesuje się światem magii i potworów. Unkaodia czerpie garściami z bogatej mitologii i legend polskich, ale nie dajcie się zwieść, bo to nie jest polska odpowiedź na Harry'ego Pottera ani Supernatural z bestiariuszem słowiańskim. To świetny komiks środka, czyli uniwersalny tytuł, łatwy w odbiorze, z prostą, ale satysfakcjonującą konstrukcją, ciekawymi postaciami i świetnymi dialogami. No dobrze, skoro jesteśmy już przy wątkach fantasy, no to może przy nich zostańmy. Fantastyka jako gatunek cieszy się sporą popularnością w grach czy literaturze, ale w komiksie... Wiecie co? Też, ale wydaje mi się, że nie aż tak wielką. Szczególnie w Polsce wydaje się raczej ambitniejsze, bardziej intrygujące tytuły niż taką pulpową, typową fantastykę spod znaku magii i miecza. No, nie znaczy to, że takiej w ogóle nie ma, ale nie jest jej zbyt wiele. Fanom fantastyki mogę polecić na pewno kilka szlagierów, które powinny się spodobać też tym, którzy od tych klimatów stronią. Monstressa, według opisu wydawcy, to umiejscowiona w alternatywnej rzeczywistości matriarchalnej Azji roku 1900 steampunkowa opowieść z elementami art deco. Brzmi zachęcająco, prawda? To historia nastolatki próbującej radzić sobie z wojenną traumą i dzielącej psychiczną więź z tajemniczym monstrum. Chociaż steampunk to niekoniecznie celne określenie settingu tej opowieści, to rzeczywiście znajdziemy tam wpływy różnych stylów. Jest tam magia, inspiracje Dalekim Wschodem, jest nieco grozy, sporo akcji, intrygujący świat i przepiękne plansze malowane przez Sanę Takedę. Zresztą wystarczy rzut oka na okładkę, żeby dać się kupić, a raczej żeby kupić ten tytuł. Dla fanów klasyki mogę śmiało polecić Miecz Ardeńczyka Etienne'a Willema. To jest typowa na pierwszy rzut oka historia średniowiecznego fantasy, chociaż magii nie ma tam zbyt wiele, ale napisana i narysowana jest niezwykle sprawnie. To po prostu kawał dobrej przygody, w której odnajdą się na pewno miłośnicy fantastyki z lat 80. i 90. Natomiast ci, którzy lubią porzucać kośćmi, tymi rzeczywistymi czy tymi wirtualnymi, odnajdą się w lekturze Die od duetu Kieron Gillen i Stephanie Hans. To skrzyżowanie Jumanji z grą RPG. To jednocześnie osobista i emocjonalna, ale też epicka w rozmachu historia grupy starych przyjaciół, którzy po latach wracają do fantastycznego świata, w którym przeżywali przygody za młodu. Niestety, nie czekają tam na nich uśmiechnięte elfy i milutkie smoki, a demony przeszłości i refleksje nad osobistymi tragediami. Świetny komiks, na który parę złotych powinniście wysupłać, szczególnie jeśli jesteście zainteresowani fantastyką.
I szczególnie jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę z komiksem. Natomiast co do wysupływania paru złotych, obiecałem, że wrócę do kwestii zakupowej, kwestii cenowej i zacznijmy od tego. Ceny komiksów są wysokie. To znaczy, mogą się wydawać wysokie, jeżeli chcemy wziąć pod uwagę stosunek ceny do długości obcowania z dziełem. No bo, nie wiem, 140 stron komiksu można przeczytać za jednym podejściem w 2 godziny, a taka przyjemność może kosztować 30 zł, a może kosztować nawet też 100 zł. Wiecie, jednocześnie książka na 15 godzin kosztuje 3 dyszki, gra na 15 godzin kosztuje 100-200 zł, wiecie, 2 godziny filmu w kinie też obejrzymy za parę złotych czy kilkanaście. I tworzy to iluzję, że komiks jest medium drogim, ale tak naprawdę te wszystkie porównania, które poczyniłem, są absolutnie idiotyczne, bo wartości kultury nie da się przeliczyć za pomocą zwykłego wzoru cena przez czas, a każde medium rządzi się innymi prawami, wiąże się z innymi kosztami produkcji i tak dalej. Ba, powiem więcej. Komiksy w Polsce są obrzydliwie tanie, szczególnie jeśli uwzględnić, jak skromny w porównaniu z innymi drukowanymi mediami jest to rynek. Bo wiecie, im mniejszy nakład, tym wyższy koszt druku jednego egzemplarza, no i komiksy są przeważnie drukowane w znacznie lepszej jakości niż książki czy magazyny. Choć zdecydowanie zachęcam do wspierania wydawców bezpośrednio i odsyłam do zakupów na ich stronach, to jeśli chcemy naprawdę zaoszczędzić, bez problemu znajdziemy interesujące nas tytuły na zniżkach pokroju 30 nawet do 40%. I to niemal permanentnie, więc nie musimy czaić się na jakieś specjalne okazje. A gdzie ich szukać? No wiecie, większość najpopularniejszych dyskontów książkowych online oferuje bogaty wybór komiksów, a ceny sobie możemy porównać chociażby przez Ceneo. Jeżeli chcemy jednak znaleźć naprawdę bogatą ofertę, czyli właściwie zdecydowaną większość komiksów, jakie wyszły i wychodzą w Polsce, najlepiej wejść na sklep Gildii. Gildia.pl, tam jest wszystko, tam jest <laughs> naprawdę wszystko. A jeśli nie ma, to zdobędą to dla Ciebie. Ceny są również konkurencyjne, więc dla wielu osób to będzie pierwszy wybór. Aha, no i pakują też całkiem nieźle. Zostają nam jeszcze stacjonarne sklepy z komiksami czy małe księgarnie, które polecam przede wszystkim dlatego, że kilkuminutowa wizyta w takim przybytku łatwo może zastąpić pół godziny mojego biadolenia. Doświadczeni sprzedawcy na pewno szybko Wam doradzą, będziecie mieli możliwość zobaczyć towar, poczuć go, przejrzeć, powąchać, a i pewnie ponegocjować parę złotych zniżki przy większych zakupach. Także jeśli tylko macie taką możliwość, koniecznie chociaż raz odwiedźcie lokalny sklep czy księgarnię z komiksami.
No okej, jeśli chcemy jeszcze bardziej zejść z ceny, no to możemy poszukać używanych komiksów. Na Facebooku mamy grupy takie jak Kup Pan Komiks, Komiksy Sprzedam, coś tam, coś tam i tego typu inne społeczności. Natomiast różnego rodzaju portale pokroju OLX również pozwolą Wam zaoszczędzić troszkę pieniądza. No dobra, jeszcze za drogo? Okej. Ostatnia opcja, wybrać się do najbliższej biblioteki. Każda biblioteka wojewódzka w stolicy danego regionu powinna mieć znakomitą większość, w teorii wszystkie wydane komiksy. Mniejsze filie często też posiadają ciekawy przekrój przez tytuły, więc warto wpaść, zajrzeć, wypożyczyć coś na próbę. Mam w rękawie jeszcze kilka innych metod na tanie czytanie, ale o tym opowiem Wam dalej, bo wiąże się to jeszcze z innym tematem. No dobrze, ale póki co wróćmy do polecajek. Czas na komiksy dla dorosłych. I nie mam tutaj na myśli tylko erotyki, ale też grozę, która stanowi coraz większy segment w portfolio wydawców. Jeśli to jednak pikantnych historii szukacie, najlepszym <laughs> adresem będzie Planeta Komiksów. Wydają oni sporo erotyki, od mrocznego Black Kiss przez zabawną słodką Charlotkę, aż po antologie takie jak Pogańskie żądze. Jeśli macie ochotę jednak poczuć jeżące się na głowie włosy, przepraszam osoby bez włosów, to w tym temacie możecie skupić się na klasyce albo na współczesnym horrorze. Na fanów tego pierwszego czekają takie adaptacje jak Mity Cthulhu, Dracula, Duchy Zmarłych na podstawie twórczości Edgara Allana Poe, czy komiksy ze świata obcego. Natomiast w kwestii współczesnej grozy polecam przede wszystkim niezwykle klimatyczne, straszące tym, co niewidoczne, Przez las. Jeśli chcemy nieco bardziej amerykańskie, bezpośrednie podejście, to znajdziemy je choćby w Infidel, gdzie lęk powodują nie tylko duchy, ale przede wszystkim ludzkie postawy. Trzeba się jednak liczyć z tym, że komiks jako medium nie opanowało jeszcze w pełni metod na straszenie, więc na tym poletku nieco odstaje od filmów czy nawet od literatury. To jest jednak temat na zupełnie inny podcast. Zostając przy tym, o czym chcecie, mam nadzieję, wciąż słuchać, skupię się pokrótce na mandze i komiksach dla dzieci. We wstępie wspomniałem, że oba te tematy doczekają się osobnych odcinków, a teraz przyszedł czas, żebym wyjaśnił dlaczego. Po pierwsze, w przypadku mangi mamy do czynienia z dużym, niezwykle zróżnicowanym segmentem rynku, który stoi jakby z boku tego, co się dzieje z zachodnimi komiksami. Zatrzęsienie gatunków, przez które ciężko byłoby mi przejść w kilka minut, to jedno, ale ważniejsze wydaje mi się to, że manga po prostu trafia często do innej demografii niż tytuły, które dzisiaj tu wymieniam. W znakomitej większości, chociaż musicie mi tutaj uwierzyć na słowo, bo nie mam żadnych danych, w Polsce komiksy zachodnie czytają dorośli. Zgaduję, że częściej mężczyźni niż kobiety. Z mangą jest inaczej. Znowuż, to tylko moje przypuszczenie, ale patrząc na to, co robią wydawcy, Wydaje mi się, że celują jednak z tytułami, w które trafią w gusta młodzieży, zarówno dla chłopców, jak i dziewczyn, i właściwie wszyscy ludzie z tej grupy, młodzież, młodzi dorośli, powinni znaleźć tonę tytułów sprofilowanych pod ich oczekiwania. No i to sprawia, że trzeba zupełnie inaczej podejść do kwestii polecania tytułów i w ogóle poruszania się w świecie mang. Jako że ja mang czytam niewiele, sprowadzę gościa lub gościnie, którzy pomogą mi w rzetelnym opracowaniu tego zagadnienia. W kwestii komiksów dla dzieci jest podobnie, to też po prostu inny segment rynku. Często zacierają się też w nim granice między ilustrowaną książką czy komiksem, przynajmniej z perspektywy rodziców, którzy chcą kupić coś swoim dzieciom. I o tym też porozmawiamy w obecności specjalistki bądź specjalisty, więc o tym usłyszycie za jakiś czas. Zbliżam się powoli do końca mojej tyrady, ale zanim sypnę ostatnimi polecajkami, moim zdaniem najbardziej uniwersalnymi, bo z kategorii obyczajówek i dramatów, nie mogę nie wspomnieć o kwestii niezwykle mi bliskiej. Bo widzicie, kilka lat temu sprzedałem duszę demonom technologii i czytam komiksy głównie cyfrowo, na ekranie tabletu. Wielokrotnie wypowiadałem się publicznie w tym temacie, ale podsumowując na szybko, komiksy cyfrowe są tańsze, czasem nawet o połowę, łatwiej dostępne i zdecydowanie wygodniejsze w czytaniu. Niestety są też minusy. Pierwszy minus jest taki, że na początek przygody z komiksem cyfrowym musimy zainwestować w porządny czytnik, to znaczy tablet, idealnie 10-calowy, koniecznie przynajmniej Full HD. Jest to wydatek rzędu około 1000 zł, minimum. Jednak tym, co pewnie powstrzyma większość osób zainteresowanych tematem, jest to, że cyfrowe wersje polskich komiksów praktycznie nie istnieją. Więc albo po angielsku, albo w ogóle. Dla fanów i fanek Marvela polecam usługę Marvel Unlimited. Za około 40 zł miesięcznie dostajemy dostęp do dziesiątek tysięcy tytułów, w tym stosunkowo nowych komiksów, które ukazały się ledwie 3 miesiące temu w papierze. Inną opcją jest zakup pojedynczych tytułów na Comixology, sklepie online należącym do Amazona, lub polowanie na tanie paczki z komiksami na Humble Bundle. Często można tam dostać kilka tysięcy stron całkiem fajnego kontentu za nawet 3 zł. No dobrze. Czas powoli kończyć, więc niech będzie z przytupem. W kwestii komiksów obyczajowych czy dramatów mamy naprawdę wielkie możliwości. Mógłbym o tym mówić godzinami. Ale jednym z moich odkryć ubiegłego roku były bez wątpienia Dni, których nie znamy. I bynajmniej nie jest to biografia Niemena. Historia opowiada o artyście cyrkowym imieniem Lubin, który odkrywa, że współdzieli ciało z inną osobą. Jednego dnia jest sobą, Innego ten drugi przejmuje kontrolę. I tytuł wali po bebechach, zmusza do refleksji i przede wszystkim doskonale się go czyta. Osoby nowe w medium komiksu będą miały nie lada ucztę. Timothée Le Boucher napisał i narysował, w Polsce wydało Non-Stop Comics. Podobnie genialnym tytułem jest Śmiech i Śmierć. To zbiór krótkich nowelek, komediodramatów, który empatyczny człowiek na pewno poczuje. Może zapłacze, może się zaśmieje, ale na pewno nie przejdzie obojętnie. Komiksy w tym zbiorze są proste, ale Adrian Tomine, autor, doskonale nad tą prostotą panuje. Po ten zakup odwiedźcie Kulturę Gniewu. I nie mogę też nie polecić Habibi, komiksu, który bardzo uwrażliwił mnie na skomplikowane rozumienie miłości w islamie. Jednocześnie jest to piękna opowieść, wspaniale narysowana, ale zupełnie nieckliwa. Choć wiele osób twierdzi, że opowiadający o wchodzeniu w dorosłość Blankets tego samego autora, więc Craiga Thompsona, jest lepsze, to gdybym miał wybrać tylko jeden z powyższych, byłoby to Habibi. A na koniec coś zupełnie z innej bajki. Narkotyki, gwałcenie przyjaciół, ścieranie jąder na tarce i wiele innych patologii, które tak jak niesmak mogą powodować zadumę. Bo w ten właśnie sposób działają przygody Meg, Moga, Sowy i Wilkołaka Jonesa. Bo na pierwszy rzut oka oba tomy Czarów z Jary, w przygotowaniu kolejne dwa, dzięki uprzejmości wydawnictwa Timof, są jak wycieczka do najgorszej dzielnicy, na którą to wycieczka raczej się nie ma ochoty. Ale jeśli zdecydujemy się nie odwracać wzroku, dostrzeżemy, że pod tym wszystkim kryją się jakieś powody. Depresja, problemy z relacjami, poczucie braku kontroli. I choć ten komiks zdecydowanie nie jest moralitetem, ani nie jest jakimś zamaskowanym dramatem, jak najbardziej ma swoją wartość jako szalona rozrywka, Simon Hanselmann postawił przed nami zwierciadło. I od nas zależy, czy w nie popatrzymy. A jeśli się na to zdecydujecie, uprzedzam. To nie tafla szkła jest brudna, więc możecie odłożyć swoje szmatki. No dobrze, mógłbym jeszcze dziamać 2 godziny, a pewnie są osoby, które nie znalazłyby nic dla siebie, nawet na tak długiej liście. Osobom z bardzo specyficznym gustem co do konsumowanych fabuł czy oglądanej sztuki proponuję wybrać się do sklepu albo napisać do kilku wydawców z prośbą o polecenie czegoś ze swojej oferty. Jeszcze raz uwierzcie mi, większość z przyjemnością Wam pomoże. Jeśli to nie pomoże, odwiedźcie koniecznie grupę na Facebooku Od początku o Twoim hobby. Z przyjemnością pomogę Wam znaleźć coś dla siebie, a na pewno inne osoby również podzielą się jakimiś fajnymi polecankami. To co? Zaczynacie czytać komiksy? Mam nadzieję, że tak, bo to jest wielki, wielki świat niesamowitych historii, które czekają na odkrycie. Dajcie znać na Facebooku, czym zakończyły się Wasze poszukiwania tytułów na początek. Cześć! Podobało się? Rozważ wsparcie mnie na Patronite.